Dlaczego mnie wyzywałeś, nieznajomy?
Nie.
Co ci zrobiłem, chłopie? No co?
Dobra.
Co?
Dlaczego mnie wyzywałeś?
Baka, fana.
Bakłażan.
Czekaj, ja ci po prostu ten skopiuję moje imię, okej?
B, A, K, Ł, A, Ż, A, N.
Dobra, Jezu, no czego ty to mnie pisze?
Bakłażan.
Pusta.
Bakłażan.
<laughs> Nie chodzi o to mi junior. Nie.
Junior Bakłażan.
Dobra. Nieznajome tobie piszę moje imię i już. Kurde. Dobra.
Pie, pie, seł.
Co?
Ej, a masz muzykę? Weź puść jakąś muzykę.
Nie mam.
A. Jakieś bindy? Jakieś śmieszne, żeby mnie rozśmieszyć? Dam ci 2 robuxy z grupy, bo nie ma więcej, nie stać mnie.
Nie mam bindów.
A weź puść. Puść.
Nie mam.
A puścisz? Z telefonu?
Co?
No nie wiem, jakąś piosenkę.
Jaką?
No nie wiem, twoją ulubioną. Daj freestyle albo coś.
Nie mam.
No jaki masz?
Nie mam.
Internetu?
Poczekaj. Puścić ci.
No.
Czekaj. A czemu jesteś tym? Doświadczony arbuz.
Co?
Doświadczony arbuz jesteś.
No.
Możesz mnie zmutować.
Nie mogę cię zmutować, to jest ranga, którą się zapisanie dostaje.
Co?
Zobacz, te kanały masz niżej. Doświadczony arbuz, prywatny, doświadczony arbuz. Ta ranga mi nic nie daje to. Tylko że mogę wejść na kanał.
Dobra, lecimy freestyle, muszę monstera wziąć.
Dawaj głośniej. Głośniej, głośniej.
Elo. Stara, stary
Czekaj, ci przerywa mikrofon.
jest tańcem. Język za
Przerywa ci mikro, nie słychać muzyki.
Elo. Tutaj a twoja dupą jak na on tutaj twój stary pierdala przez okno.
Halo, pieseł.
Co?
Przerywa ci muzykę.
No włączyłem.